Witam Was wszystkich w kolejnym odcinku w tym smutnym dniu. Snu było bardzo mało o, po ostatnim dniu, co widzieliście w ostatnim odcinku. Intensywne wesele było, ale to, co się dzieje... Brakuje mi słów, żeby to Wam wszystko opowiedzieć. Jedyne co, zbieram się, wskakuję busa i zobaczymy, czy uda mi się dzisiaj komuś pomóc. Dobra, pierwszy level challenge. Nie, ja to na lajcie przyjadę, takie rzeczy. Dojadę na wiejską tym wysokim? Ale tam są worki w razie czego, żeby porozwozić się. Dobra. Służba powiedziała, że może być ciężko, ale damy radę. Trudno, najwyżej bus będzie już. Już tutaj była przecież woda w busie i to nie mało.
Na świecie stary basenobus.
Ej, ta woda dostała się też tutaj.
Może rejestrację będę musiał tylko mocniej zamocować. Ale pojedziemy z drugiej strony. Tu jest jeszcze stabilnie. Szkoda, że fotela nie mogę wyżej postawić. A tu jest wszędzie rzeka już. Gospodarstwa pozalewało. Dobra, to trzymamy się tu bardziej chodnika. I tutaj zaraz po prawej stronie jest O S P. O! Zaraz sobie felgi porozwalam. Albo kapcia złapię, to już w ogóle będzie finał. No. E. Dobrze, tu pan ze straży pożarnej powiedział, że może być ciężko. Ja na tej samej ulicy mieszkam, ale na szczęście do mnie ta woda nie dochodzi. Wniosek jest jeden. Na wiejską O S P nie da rady dojechać nawet moim busem. Za dużo wody tu wylało. Chociaż widziałem, że tamten chodnikiem jakoś pojechał, ale no niestety nie. Bo ja sobie jeżdżę tak po tych terenach. Tą felgą uderzyłem. No ale chyba nic się nie stało. Ale myślę, że złapanie rejestracji na trytytki to będzie dobry pomysł. Dobra, jedna jest, ale tak jeszcze jest jedną albo dwie zrobię. Tam były cztery, nie? Dobra, trytyty są. Jadę na Mickiewicza teraz zobaczyć. Widziałem też rozpisy, że na Mickiewicza też się coś tam dzieje. No. Co ty robisz? Ja. A, zaraz Damian oddzwonię, dobra?
Dobra, dobra.
No.
Ty, gościu we mnie przybył i mi sp***ił.
Trzeba było zdjęcie zrobić chociaż.
Chłopie, jak kamerę mam tu włączoną, na, na sobie założoną.
No.
Zarysował auto i sp***ił, nie?
Ale w tył?
W tył, w tył, w tył. No mam nagrane, jak jeszcze się wpasował we mnie.
Masakra.
Włączyłem kamerę, dodał gazu, bardziej przyrysował i pojechał.
No. No ale masz nagrane, to będzie miał jeszcze lipę.
No właśnie, ta osoba nie będzie miała lipy. Postanowiłem nigdzie tego nie zgłaszać. Dlatego właśnie zamazałem tablicę, bo działo się za dużo, aż za dużo. I pojechałem na Mickiewicza w poszukiwaniu worków. Stwierdzam, że stanie tutaj w tym korku jest bez sensu. Już stoję tutaj z dobrą godzinę czasu, a to się tylko ledwo rusza. Może pojedziemy zobaczyć jeszcze na M P G K, jak tam sytuacja, albo gdzieś jeszcze indziej. Dobra, słuchajcie, nie ma co czekać. Jedziemy próbować dalej. Zajechałem na M P G K. Oni tutaj dopiero ładują, ale jest tam... Nie masz, widać, że nie ma szpadli, bo nawet kilka osób stoi obok. Nawet nie ma jak ładować do tych worków, więc moja tam pomoc też jest niepotrzebna, bo będę stał jak reszta dookoła. Dobra, jedziemy szukać dalej. A tam widziałem, że chodnikiem ktoś prawą stroną pojechał, więc również też spróbuję. Patrzcie, ludzie mają sensację, nie? Chodzić, zobaczyć stan rzeki, zdjęcia porobić. Za szpadel, tam szukają pomocy! Turyści.
Chodź, Grażyna, zobaczymy, ile wody przybrało.
O, teraz ja sam tych worków będę potrzebował. Nie no, przybiera w ciul. Jeszcze tędy niedawno jechałem, to aż tak nie było. Mam nadzieję, że tu nie ma żadnej studzienki. Jakaś studzienka tu jest? Studzienka tu jest? A ja przejadę tutaj chodnikiem? A to ja, bus, to ja busem przejadę. Tu nie przejadę. Co? Tak, no. Rurę weź! Rurę weź, czarną. Albo się wleje, albo się nie wleje. Od razu mogłem tędy jechać. No niestety, tam pa ile pół śmietnika zalane. No ten to wysoko jest, nie? Ale fale robi, bo dostarcza piach do pakowania do worków. To ja już wiem, że nie chcę tam jechać. Podejście następne, trzeba teraz jakoś wrócić stąd. Bus terenowy. Tam jest jeszcze więcej wody niż tutaj. Tam jest większy dół, że śmietniki prawie zapełnione. Teraz jechała ciężarówka, to prawie całe koła miała.
Ciężarówka to ten teraz chuj będzie kurwa wracał do kurwa ciebie, ty.
Bo on fa falę wam robi pewnie, nie?
Wiesz, woda do domu się k***wa przez wodę.
De no widziałem, jak on też tam wjechał, nie? No de No, jełop, to akurat racja. No ogólnie jest lipa z tymi workami. W ogóle jeszcze idę zobaczyć stan rzeki, jaki jest. Osobiście swój stan rzeki oceniam na k***y. Tu już jest woda. O, aż sobie dotykam, tu płynie rzeka. A tam mieszkam. Tam o. Więc ja chcę tutaj ludziom pomagać, a zaraz będę sam potrzebował pomocy. Szybka akcja. Prezydent właśnie tutaj napisał, że przy Ospie Wiejskiej dowożą przy e, stacji Moja. Jedziemy tam, zobaczymy, czy już worki do, dosunęli. Bo tam ni, ni cholera nie było dojazdu, aż mi się czekawka zrobiła. Przyjechałem, a tu nic nikomu, nikt nic nie daje.
Stamtąd weź ten worki z piaskiem.
Skąd?
Na skrzyżowaniu leżą.
I tamte pozabierać, nie?
No tak, leżą na skrzyżowaniu, zabieraj je.
Dobra.
Ja cały czas tam wożę koło znaku.
Nic, masz tu co robić.
Dobra, no.
No. Dobra, to mamy te worki do pozabierania. Nie, dwie lewe wziąłem.
Te worki do zabrania, wiesz coś?
Co?
Te worki do zabrania, wiesz gdzie są?
Zaraz będzie jeszcze koparka, tam jeden kurs musi zrobić i będą tu przyjeżdżać i tutaj wywalać.
Dobra. I tu wystawiać, tak?
Ta, no.
Załadować coś?
A ile ich potrzeba? A gdzie jedziesz?
Wiesz co, my jedziemy na Kasprowicza.
Na Kasprowicza.
Tak, bo tam zalało, ciotkę zalewa nam też i w ogóle to wszystko, cała ulica jest zalewana, nie?
To dawaj, pakujemy wszystko, jedziemy tam.
Też jedziesz? Bo my na dwa auta jesteśmy ogólnie, nie?
Ja jadę do was to zawieźć.
Tak?
No. Mnie jeszcze nie zalewa, więc luz. Bo miałem zamiar zapakować i komuś pomóc.
No my właśnie też tak jeździmy, wiesz? Tylko że na M P G K nam już worków zabrakło.
I szpadli, widziałem tam ludzie dookoła stali.
Tak, na Mickiewicza jest taki korek, że ja...
A Kasprowicza ile?
Yy, wiesz co, teraz ci powiem. Zjeżdżasz od Starej Flory, tak na, największa kałuża tam jest ogólnie. Ja już przez ten most przejedziemy, bo
Ja przejadę.
ma się przelewać zaraz. Ile jeszcze wejdzie u ciebie?
Wszystko ile wlazi. Jakbyś to ty do golfa to bory wsadził.
Sadziłem chyba z piętnaście worków. I już nie chciał jechać. To my tu będziemy czekać, tak? Oni tu będą dawać?
Trochę będziecie musieli poczekać, bo oni jeszcze tam, bo wylewa na tamten dom.
A to nie, no, no, no.
Dobra, jadę.
A my tu coś poogarniamy, pomyślimy.
Dobra.
Dzięki.
Stwierdziłem, że to będzie najlepszy plan, żeby objechać całe miasto dookoła, żeby nie stać w tych korkach, bo dużo dróg jest po prostu pozamykanych. I wszyscy, wszyscy szukają jakichś dróg przejazdowych w samym mieście centrum i tam widziałem, że są duże korki, więc stwierdziłem, że szybciej o wiele będzie dostać się tam na tą ulicę, gdzie jadę, objechając miasto dookoła. Patrzcie, nie przejadę tędy.
Sami widzicie, czas do tyłu. Objazdu nie ma. Mam worki z piaskiem, żeby dostarczyć do pewnego miejsca. A tu droga zablokowana, tam droga zablokowana. Za niedługo nie będzie dróg przejezdnych. Spowoduje, że to będzie jedna wielka katastrofa, bo niby naładujemy te wszystkie worki z piachem na, na samochody. A i tak nie rozwieziemy tego, bo drogi wszystkie będą nieprzejezdne. Więc jedno jest pewne. Za późno. Za późno. Zamiast tydzień temu już się szykować z tymi workami, się zabezpieczać, to my dopiero wtedy, gdy wylewają rzeki, jest powódź, to ładujemy dopiero worki.
W tym momencie.
Podwale, Mostowa, Pijarska, skrzyżowanie tych trzech ulic jest całkowicie zamknięte. W tej chwili woda przelewa się, płynie całą ulicą Pijarską, płynie przez osiedle robotnicze. Rozmawiałem przed momentem z wnętrzu. No i czekają na kolejne osoby, które będą z ulicy Pijarskiej, z ulicy Osiedle Robotnicze, z ulicy Mostowej tutaj ewakuowani.
Tam właśnie miałem jechać.
Do mostu nie można dojechać. Z mostu też zniknęły pojazdy, które tam były wcześniej w okolicach tego mostu. Samochód strażacki stoi odpowiednio wcześniej. Nikt już tutaj nie jest wpuszczany z osób postronnych. Mówią ludzie, którzy są tutaj na miejscu, mówią sami strażacy. Tak wygląda to, że to jest gorzej niż w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym.
Zakorkowane jest całe miasto, ledwo to się rusza. Tam, gdzie w tym momencie jadę, to prawdopodobnie już ewakuują wszystkich. Nie wiem, czemu tam pojechała druga policja, ale to źle świadczy. Jeżeli oni jadą tam na sygnałach, to prawdopodobnie jeśli zamkną tamten most, ten most jest zamknięty i zamykają teraz tamten most, po jabłkach. Nie dotrę nigdzie, nie? Jedynie do domu sobie mogę pojechać. Widzicie ludziska? Chęć pomocy jest, ale zrealizowanie pomocy już niestety doszliśmy do takiego stanu, że nie da rady pomóc. Jak ja mam się dostać do, do miejsca, jak wszystko zostało zalane, nie ma dróg przejezdnych? Co z tego, że mam wysokie auto, jak ludzie osobówkami takimi małymi blokują przejazdy. Nie, no naprawdę nie ma tu się z czego nawet cieszyć. Nawet ten materiał, który jest nagrywany, to nie po to, żebyście sobie mogli usiąść fajnie, miło spędzić czas, tylko to jest dramat, to jest smutek i to jest żal tego wszystkiego, jak to w ogóle wszystko jest organizowane. Mamy już dwudziesty pierwszy wiek, rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, a tu nikt nie ogarnia powodzi, żeby się zabezpieczyć. Ja wiem, że mi łat-, łatwo mówić, ale z tymi workami, z tymi wszystkimi rzeczami to powinniśmy wiedzieć o wiele, wiele, wiele wcześniej, żeby się zabezpieczyć, a nie na ostatnią chwilę. Nie, ostatnia chwila to już była bardzo dawno temu. Tylko w trakcie działamy, a zapowiadali, zapowiadali i mówili. Tą rzekę, którą w tym momencie, czyli most, co blokują, to ja koło niego mieszkam, więc to znaczy, że już tam jest stan dramatyczny.
Tu policja, tu asystują. Po drodze spotkałem bardziej potrzebujących o pomoc. Dlatego właśnie stwierdziłem jednoznacznie, że pomoc najbardziej przyda się tutaj, a na Kasprowicza to ja i tak nie dotrę, przez to, że są drogi poblokowane. Chociaż tu pomożemy. Niektóre tak, ale tam jest trochę chłopa, więc... Ja rękawiczki mam jak coś.
Trzymam tylko od garba.
O, przepraszam. Damy trochę im rękawiczek. Nie, dziękuję jeszcze. Przeparkuję dalej busa i też wam pomogę tam nosić do wody. Co, tak stoicie i zamiast pomóc, to obserwujecie? Ja se paznokcie pobrudzą, zdjęcie musieli zrobić.
Ja zaraz wam zrobię i na Facebooka wrzucę.
A to nie jest głupie.
Chłopaki, im zdjęcia i na Facebooka wrzucajcie, jak pomagają powodzianom.
Zróbmy wężyka, do podawania będzie najlepsze.
No.
Znaczy ja pójdę dźwigać, nie? Podaj jemu, masz pusty? O! Trzeba było od razu mówić.
Dalej, rząd zrobić! No! Oddawać, podawać!
Dawaj. Ciężkie.
Już idę do was!
To ciężkie.
Idę!
Tak oru, podrzucaj, wiesz? Bierz sobie za to i patrz, jak ja jemu teraz podrzucę. Trochę ciężkie.
Nie mam sił, żeby podrzucać.
Dobra, okej, rozumiem.
Jak sami widzicie, to jest dramat polskiego społeczeństwa. Jedni opadają totalnie z sił, a inni stoją i się tylko patrzą i nawet nie zamierzają pomagać.
Wojsko przyjechało. Dobrze, że nie pojechałem Kasprowicza, tam miałem właśnie jechać. Uśmiechnąć się pani do telefonu? Patrzcie, jak żywioł zabiera. Dobra.
Dajcie tu faceta zamiast kobiety, co?
To ktoś pojedzie ze mną po worki? Nie ma przejścia, możemy pomóc.
No za mądry chyba.
No, mądry, mądry.
Nie pozdrawiam w ogóle tych osób.
Jakby tobie tak żywioł zabierało, też byłbyś taki mądry.
Nie doznał facet bidy jeszcze w życiu.
Nie, właśnie nie. O, e, wylewa. E, muszę sam siebie ewakuować. Dobra, panowie, weźmiemy wózek. Będziemy pakować to na wózek. Na górze będzie wózek. Kładź tu na, na górze, będzie lepiej wyciągać. No. Noś się na górę, bo ja zaraz pojadę to zawieźć, rozładować. Dobra, ja to idę im zawieźć. Uwaga! Tam z piętnaście dwadzieścia worków mam. Tylko że tam na dole zaparkowałem. Ja już jadę do siebie, bo u mnie rzeka wylewa. Już więcej nie pomogę, bo już teraz mnie tam na Jordana wylewa.
Dzięki wielkie.
Tyle mogłem pomóc. Yo. No ogólnie jest dramat. Jest dramat. Sam sobie pomaga, a czy pomagałem innym, a teraz ja potrzebuję pomocy. Jest tragedia.
Ale pomijając cały fakt, teraz przyszedł czas na najgorsze. I dosłownie, naprawdę teraz to ja się wystraszyłem.
I proszę zobaczyć, tego jeszcze niedawno nie było. Jeżeli ktoś chciałby pomóc, może pomóc.
Tutaj wzdłuż ulic spodziewana jest po prostu wysoka fala, a gdyby doszło do przerwania, to tym bardziej byłaby to bardzo wysoka fala. Jeżeli są osoby, które chciałyby pomóc w jakiś sposób, a wiem, że zgłaszały się takie osoby, to ulica Wiejska tutaj przy dawnym sklepie meblowym.
Jak to pan robi?
Tak.
To niech pan też tutaj zaangażuje ludzi, żeby tu...
Właśnie mówimy, właśnie bardzo dobry komunikat. Właśnie tak jak pan tutaj mówił, że potrzebni są ludzie, pomagają.
Chciałbym bardzo podziękować każdej osobie, która wbiła na ulicę Wiejską, żeby pomóc tutaj przed zalaniem nas. I pokażę wam, co myśmy tutaj stworzyli. Tam od samej rzeki ciągnie się tutaj taka zapora przeciwpowodziowa. A myśmy tutaj ułożyli, zablokowaliśmy drogę oczywiście wiejską, ale zrobiliśmy to po to, żeby bieg rzeki zmienić w tamtą stronę. I sami zobaczcie, ile tutaj pracy włożyliśmy w to. I bardzo dziękuję każdej osobie, która przyjechała tutaj pomóc. I tutaj zakończyliśmy tą przygodę, bo jak już wyleje na ulicy, to i wszystko zaleje. Armagedon. No to przygody na serwisie zakończone. Było, minęło.
Sobie zabrać rzeczy.
Nie wolno zabierać.
I przyszedł czas na podejmowanie bardzo ważnej decyzji. Wielka cisza i wszystkie, dosłownie wszystkie oczy skierowane na mnie.
Nie, ja właśnie nie to, że zabieram. Chcę się, po prostu nie wiem, jestem nie osobą niepełnosprawną. Chciałam, nie mogę dźwigać, czyli chleb pierwszej pomocy, tylko chleb chcę.
Że pani chce chleb.
No i kot chcę. Bo nie mogę dźwigać.
Chleb pani dam. Chleb pani dam, bo chleba będzie dużo. Koca pani niestety nie dam.
Proszę?
Koca nie dam, bo koc tam ludzie zmarznięci są.
Aha, no, rozumiem.
Zmoknięci.
Dobrze, dziękuję.
Proszę.
Ja pierdzielę.